Na Wyspach Kanaryjskich mamy do czynienia z ogromnym napływem migrantów. Bywa tak, że na jedną małą wyspę przypływa drugie tyle migrantów niż mieszka na tej wyspie. Były przypadki, że przypłynęło w krótkim okresie czasu 10-20 tysięcy migrantów. Prezydent Wysp Kanaryjskich ma ogromny z tym problem, a ludzie, którzy tam mieszkają, mówią, że no nie da się tam już żyć, że trzeba jakoś zeuropeizować ten problem napływu migrantów. Stąd kilka osób napisało petycję do naszej komisji i byliśmy tam z wizytą. No i zobaczyliśmy te obozy dla migrantów. To są młodzi ludzie, którzy przypływają do Hiszpanii z Gambii, Mauretanii, z Senegalu. Europa jest bezradna wobec nich, dlatego że nie ma możliwości kontrolowania tego, kto znajduje się na morzu, na wodach niepodlegających Unii Europejskiej, więc hiszpańscy policjanci mają utrudniony problem i dopiero mogą reagować, kiedy ci migranci wpływają na wody hiszpańskie. No i jeśli już wpływają, no to ich albo ratują, albo ich próbują wycofać, ale to się w zasadzie nie udaje. Więc Unia Europejska desygnuje ogromne pieniądze na tworzenie takich obozów, na przejściowy pobyt migrantów na Wyspach Kanaryjskich, a ci migranci później po 6 miesiącach muszą się opowiedzieć, czy są uchodźcami, czy chcą po prostu zwyczajnie obywatelstwa hiszpańskiego, bo chcą pracować w Hiszpanii. To ta decyzja wymaga z kolei ogromnych nakładów finansowych. Sędziowie, prokuratorzy powiedzieli nam, że samo ustalenie tożsamości migrantów trwa miesiącami, latami. Nie ma placówek dyplomatycznych w niektórych krajach, skąd pochodzą migranci. Wobec tego był wielki apel prezydenta Wysp Kanaryjskich do Unii Europejskiej, żeby zwiększyć środki finansowe i coś z tym po prostu zrobić. Ten problem migrantów w szczególności nasilił się w Hiszpanii, dlatego że tam do tego problemu napływu migrantów do Hiszpanii jakby dołączył problem ogromnych szmugli wielkich ilości narkotyków. Więc też pojawiła się petycja matek, żon zabitych policjantów, którzy bronią Hiszpanii przed napływem narkotyków. Ci policjanci, jak mówili nam oni sami i ich rodziny, mają małe szanse na powstrzymanie tych wielkich ilości napływu narkotyków, dlatego że ci szmuglerzy mają ogromne pieniądze, mają lepszą broń, lepsze łodzie, mają drony nawet, jakieś tam łodzie podwodne. I ten niestety proceder trwa, a gdy pokazano nam ogromne hale z narkotykami przejęte przez policję hiszpańską, no to okazało się, że to jest tylko część tego, co napływa do Europy. No a najbardziej dramatyczny wydźwięk miały te wypowiedzi żon zabitych policjantów, którzy mówili o tym, że ich mężowie już nie żyją, a ci, którzy zamordowali policjantów broniących Hiszpanię przed napływem narkotyków, po 2-3 latach więzienia wychodzą i są bohaterami w wielu miejscach w Hiszpanii, ponieważ mają pieniądze i przekupują, także prawdopodobnie przekupują hiszpański system prawny.